Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, dwudziestego siódmego czerwiec dwa tysiące czternastego. Dzisiejszy temat to przepustka. Tak, hasło przepustka to się nam kojarzy albo z wojskiem, to panom, którzy jeszcze e, łapali się na e, ten normalny pobór kiedyś, prawda, się szło na przepustkę, o tą przepustkę się starało, no albo, albo gdzieś tam w, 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 w zakładach pracy starych, prawda, ludzie wychodzili na przepustkę i tak dalej, i tak dalej. Ale chodzi mi o, o to pojęcie właśnie przepustki jako czegoś, co, co mm, e, jest w stanie pomóc nam zmienić miejsce, gdzie jesteśmy. Okej, może w ten sposób. I wierzę, że taką przepustką w naszym biznesie są spotkania. A, a dokładnie uczestnictwo w spotkaniach jest taką przepustką dającą nam szansę, a, czy zwiększającą absolutnie nam szan-, szansę, nasze szanse, nasze możliwości wejścia na wyższy poziom. To są właśnie spotkania. A to tak, tak jak, tak jak nie można rozpocząć studiów, jeśli się nie zdało matury, albo nie można przejść na kolejny rok studiów, jeżeli się nie przystąpiło do sesji, prawda? Jeśli nie zdało się egzaminów, nie ma się zaliczeń i tak dalej. Tak samo w naszym biznesie, choć z pozoru wydaje się, że to przecież nie ma wiele do rzeczy, że ma, to nie ma nic nawet do rzeczy, prawda? Przecież a, coś tam spotkania, prawda? <laughs> Są, będą następne. Okej, jasne, że będą, ale w naszym biznesie tą przepustką um, do kolejnego kroku, tą przepustką do tego, żeby pójść dalej, żeby można było pójść dalej, żeby człowiek dał radę pójść dalej, są właśnie spotkania. Są właśnie spotkania. Czytanie jest bardzo ważne, to pozytywne nastawienie, to to, żeby, żeby podnosić tą swoją wartość własną, żeby e, no, pracować nad różnymi technikami. Ale to bycie w środowisku, bycie w atmosferze, bycie w tym klimacie, który tworzą spotkania właśnie, tego nic nie zastąpi. Wtedy rośniemy, wtedy coś się w nas zmienia, wtedy podejmujemy decyzję, wtedy się czujemy w ogóle lekko, wtedy się czujemy, że damy radę. I jeżeli, jeżeli mm, e, rzeczywiście przeżywamy to spotkanie, jeżeli jesteśmy zaangażowani w nie, to zostaje nam na bardzo długo ta siła, ta, ta, ta specyficzna właśnie atmosfera, to, to nastawienie szczególne, to, ta bardzo pozytywna, dodatkowa ekstra energia tak bardzo potrzebna. Dlatego ważne jest, ważne jest, arcyważne, totalnie ważne uczestnicz-, uczestniczenie w spotkaniach, w spotkaniach, które mamy. I mówię o tym oczywiście nie bez kozery, że tak powiem. <laughs> Mówię o tym, ponieważ jutro jedziemy na Marka Pomeranca.
Zamarzyło mi się kilka miesięcy temu, żeby zaprosić do Polski człowieka numer jeden w Morindzie w Europie, jeśli chodzi o konsultantów. Numer jeden, nie ma równego jemu, nie ma po prostu. On zrobił najwięcej z wszystkich ludzi w Europie, jeśli chodzi o Morindę. Jest krócej o rok niż ja w Morindzie, to też jest prawda, wiele mówi o, o tym, co potrafił naprawdę zrobić. I, i jutro będzie się dzielił swoją wiedzą z nami, będzie się dzielił swoją postawą z nami, będzie się dzielił swoim spojrzeniem na biznes, na życie z nami. Będzie się tym dzielił. Będziemy mogli z nim porozmawiać, będziemy mogli być w tej atmosferze, którą on wytworzy, ponieważ będzie prowadził nasze spotkanie. Rewelacja. Wierzę, że jedziesz. Wierzę, że wszystko robisz, żeby tam być, bo jeżeli zdecydowałeś się, czy zdecydowałaś, żeby budować biznes z Morindą i chcesz ten biznes wybudować i jesteś osobą odpowiedzialną za ludzi, których masz w swoim biznesie, wierzysz, że mówisz ludziom, uczysz ludzi, żeby ten biznes wbudowali, wierzysz w to święcie, a przykładowo decydujesz się, że no nie, nie pojedziesz, bo nie możesz, bo, bo, no bo zawsze będą problemy, prawda? Zawsze się znajdą sprawy, które, które mogą nas zatrzymać, prawda? I, i powodować, że się nie pojedzie. Zawsze coś się znajdzie, ale zawsze można znaleźć rozwiązanie i można pojechać. A więc wierzę, że się jutro zobaczymy. Wierzę, <laughs> życzę Ci tego, żebyśmy się jutro zobaczyli, a, bo będzie to naprawdę bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, bardzo ważne spotkanie. Bardzo ważna osoba, bardzo ważny moment dla zespołu Razem w Biznesie w Polsce. Szczególny moment. A nabieramy tempa. Zaczynamy się naprawdę serio rozpędzać. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!